Dzień dobry Państwu. Była dzisiaj mowa o ziołach, o um, różnych obrzędach związanych z Sobótką. Ja bym chciała opowiedzieć również o roślinach, tych takich bardziej ozdobnych. No i na czym polega symbolika sobótkowego wianka? Proszę Państwa, tak jak wcześniej było mówione, ponieważ w okolicach Świętego Jana mamy przesilenie letnie, dzień jest najdłuższy, słońce jest w zenicie, w związku z tym zbierane były poza ziołami, zbierane były kwiaty, które symbolizowały słońce, czyli najczęściej były to rośliny z rodziny Asteraceae o właśnie takim promienistym ułożeniu kwiatów, płatków, jak również w tych takich właśnie płomiennych, letnich kolorach, żółtym, pomarańczowym. Tutaj na zdjęciu jest akurat bylica, nie bylica, przepraszam, tylko ruta, która już była wcześniej omawiana, ale bardzo często do wianków dodawano mniszka lekarskiego właśnie ze względu na ten jego złocisty kolor i takie właśnie promieniste kwiaty. Również można było stosować arnikę górską, która jest nie tylko rośliną leczniczą, ale również i ozdobną, czy znane, słynne, znane wszystkim margerytki, czyli tutaj jastruń pospolity. Dziurawiec, który już był wcześniej omawiany, jaskry, na przykład właśnie jaskier ostry, nagietki, ale również stosowano nie tylko te rośliny właśnie o takich promienistych kwiatach, złocistych kolorach, na przykład można było zastosować barwinek. Barwinek, który o tej porze już nie kwitnie, nie ma już tych pięknych niebieskich kwiatów, ale te jego właśnie takie zielone gałązki były pięknym dodatkiem do bukietów. Proszę Państwa, również dodawano pędy krzewów, krzewów ozdobnych, które kwitły, drzew. Te młode gałązki stanowiły taki, można powiedzieć, szkielet wianka. Również można było je dodatkowo jeszcze wplatać, żeby ten wianek wzbogacić. Tutaj na zdjęciu mamy kalinę koralową. No oczywiście bardzo, bardzo często dodawano lipę. Lipę, która uważana była za takie drzewo święte. W tym czasie lipa zaczyna kwitnąć, więc jeszcze dodatkowo atutem był przepiękny, taki właśnie słodki zapach tej lipy. I proszę Państwa, oczywiście Sobótka i wianki sobótkowe kojarzą nam się przede wszystkim z tym takim rytuałem miłosnym i z tym, że te wianki właśnie były puszczane na wodzie, ale tak naprawdę to w tę noc sobótkową można było też pleść inne wianki, które zawieszano na drzwiach domów. No i chociażby były to wianki na bogactwo, które miały właśnie przyciągnąć dobrobyt, przyciągnąć bogactwo. Tutaj przede wszystkim takim podstawowym budulcem tych wianków były kłosy zbóż, młode, młode pędy, młode jeszcze zielone kłosy, które właśnie miały przyciągnąć do nas dobrobyt. Wianek ochronny, nie tylko taki, który miał nas chronić przed różnymi demonami, ale również wianek, który miał wspomóc nas zdrowotnie. No i tutaj chociażby właśnie podstawowym, podstawowym materiałem roślinnym to był właśnie mniszek lekarski, to mogły być gałązki leszczyny, które o tej porze nie kwitną, tak jak pokazane jest tutaj na zdjęciu, ale właśnie te młode gałązki, bardzo często młode listki miały taki purpurowy kolor, w związku z tym bardzo to ładnie wyglądało. I paprocie. Najczęściej stosowane były liście pióropusznika strusiego, ponieważ jest to taka najbardziej popularna paproć, ale oczywiście mo- mogły być też stosowane liście innych paproci, jak chociażby języcznika czy zanokcicy. Oraz już wiele razy wspominana tutaj bylica, chociażby bylica Boże Drzewko. No i kolejny wianek to był wianek na spokojny sen. Jak kogoś gnębiła bezsenność, to mógł sobie właśnie taki wianek upleść, dodatkowo jeszcze mógł sobie te uzbierane zioła zaparzyć. No więc tutaj królowały chabry bławatki, oczywiście rumianek, który uspokajał, to mogły być też właśnie maki czy kwiatostany kopru. No i oczywiście jeszcze czasem dodawano gałązki zbóż. Na płodność, no to przede wszystkim tutaj stosowano młode gałązki brzozy, która generalnie właśnie była też, podobnie tak jak lipa, to była taka w obrzędowości słowiańskiej bardzo szeroko stosowana roślina.
Można było również zastosować tutaj kwiato, kwiaty, kwiatostany rumianku, miętę, no i te najbardziej takie znane wianki na miłość. I proszę Państwa, tutaj przede wszystkim chodziło o to, żeby te wianki były piękne i pachnące. W związku z tym stosowano wszystko, co pięknie o tej porze roku kwitło. No i takim podstawowym symbolem to była właśnie róża, która była symbolem czystości, niewinności. Najczęściej właśnie wybierano tutaj krzaki róż, które miały kwiaty w kolorze bądź białym, bądź takim właśnie blado-różowym. Jaśminowiec, który o tej porze zachwyca nas swoim zapachem, w związku z tym tutaj właśnie bardzo często wplatano gałązki z kwiatami jaśminowca. Oczywiście nie mogło zabraknąć lubczyku, tego takiego właśnie afrodyzjaku, który przyciągał miłość i przyciągał wybranków. Stosowano również miętę, to był taki właśnie też element zapachowy, piwonie, jeżeli właśnie to szczególnie w dziewiętnastym wieku w ogrodach dworskich, gdzie te piwonie królowały, bardzo często sobie właśnie też stosowano, to już była taka późniejsza tradycja, ale właśnie do wianków dodawane były kwiaty piwoni, które właśnie też o tej porze bardzo często kwitną. Ostróżka bądź ostróżeczka polna. Przepiękne też rośliny, które były do wianków dodawane. I można było również zastosować gałązki wierzby, które właśnie też stanowiły trzon tego wianka, bądź były one samodzielnie wplatane, dodawane do pozostałych roślin. Bardzo często też dodawano lawendę. O tej porze jeszcze lawenda nie kwitła, ale te młode gałązki, które też właśnie bardzo silnie pachniały, mogły być jako taki właśnie element zapachowy do wianka dodawane. I proszę Państwa, mało kto wie, że również stosowane były wianki męskie. Te wianki męskie nie posiadały aż tak dużego zróżnicowania roślinnego. Przede wszystkim podstawą tutaj był dąb. Dąb, który jest właśnie symbolem takiej stabilności, męskości. Najczęściej to były gałązki dębu, naszego rodzimego dębu, dębu szypułkowego. Mogły być stosowane również maki bądź paprocie, najczęściej właśnie to był ten pióropusznik strusi. No i proszę Państwa, dochodzimy do tego symbolu dzisiejszej nocy, czyli właśnie do perunowego kwiatu, czyli do kwiatu paproci. Proszę Państwa, kwiat paproci istnieje.
E, Tą paprocią jest nasiężał pospolity, e, który jest bardzo, bardzo e, niewyględny, bym powiedziała. Jest to niewielka paproć wysokości do kilkunastu centymetrów, która charakteryzuje się jednym, dokładnie jednym właśnie takim szerokim liściem w kształcie języka i kłosowatym kwiatostanem. Jest to paproć, która u nas w naszej strefie klimatycznej ma dość szeroki zasięg występowania, ponieważ występuje tak na Dolnym Śląsku, jak i występuje na Mazurach, Pomorzu oraz, Pomorzu oraz w lasach centralnej Polski, więc wydawałoby się, że jest to niezwykle popularna paproć, ale tak naprawdę to jest bardzo rzadka paproć. Jest to roślina, która występuje pod całkowitą ochroną i jest zagrożona całkowitym wyginięciem. W związku z tym prawdą jest, że bardzo ciężko jest właśnie ten kwiat paproci znaleźć. No i proszę Państwa, kończąc mój wykład, ponieważ zmrok zapada, w związku z tym życzę Państwu, aby Państwo wracając do domu na ten kwiat paproci się natknęli. Dziękuję bardzo.